Nagrody za moją pierwszą elitę i potężne trafy w paczkach. Tak w skrócie można opisać dzisiejszy odcinek. Ja oczywiście jestem Adryan i myślę, że za takie trafy możecie śmiało zostawić łapę do góry. Z góry dziękuję Wam za wsparcie. Pamiętajcie także o subskrypcji kanału razem z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów i streamów. A na ostatnim streamku było Was w topowym momencie ponad 3000, także bardzo Wam dziękuję za taką oglądalność. Oprócz łapy i słowa pamiętajcie, żeby pochwalić się w komentarzu tym, co Wam wypadło z nagród. Natomiast tymczasem lecimy już z odcinkiem. Tobie też przydałoby się więcej coins? Zapraszam na supercoinsy.pl. Kupisz tam coinsy z bezpieczną dostawą, a z kodem widocznym na ekranie dostaniesz 10% zniżki. Dodatkowo kupując monety podczas promocji masz szansę na zdobycie jednej z nagród. Tym razem do wygrania jest m.in. karta Messiego. Link w opisie filmu. Polecam. O, walkout w paczce z kartą Champions League, czyli to jest jakaś karta Champions League 86 i w górę. Holandia, SO, Virgil! Virgil van Dijk! Au, moi drodzy, co za traf! Witam serdecznie. I cyk, moi drodzy, i cyk do składu. Pięknie, pięknie. No, Virgil jest warty 400 tysięcy, nie? Rzadki piłkarz UCL 81+. I cyk walkoucik. I cyk nie. Ale ekrany są. Brazylia, SPD. Fernando? Jak mu jest? Tak, 8-3. Rzadki piłkarz Champions League, czy będzie cokolwiek? No nie ma walkoutu, nie ma walkoutu. Tutaj Van Dijk'a raczej nie będzie. Hiszpania, SPO, Real Madryt. I to jest chyba Isco. Tak, witam, witam pana Isco. Paczka o wartości 50 tysięcy za FIFA Points otwierana. Lecimy. Mam nadzieję, że znajdzie się tu coś ciekawego. No jest walkout, dobra, pozytywnie, pozytywnie. To jest walkout Informa. Niemcy, SO, Hummels. Tak, no nie, no to nie jest jakiś przepotężny traf, ale dobrze. No chciałem zobaczyć sobie Portugalię. Obecnie w drużynie tygodnia mamy João Felixa. Jest Hummels. Nie narzekam, nie narzekam. Nie mogę narzekać. Walkout brałbym tutaj w ciemno jakikolwiek. Trafiający Informa Niemca. Jestem w miarę zadowolony. Halstenberg oprócz tego i tak dalej. No nic specjalnego oprócz Hummelsa nie ma, ale dobra, no to jest karta warta 30 tysięcy. I cyk, lecimy, moi drodzy. 1000 FIFA Pointsów wydawane kolejne. I cyk, z portfela poszło. I cyk, może kolejny walkout? To tak, jest walkout. Ej, dobra. Ja jestem już zadowolony. Cokolwiek to nie będzie, to jestem zadowolony. Brazylia, bramkarz. Ederson niestety, a nie Alisson. Alisson to jest, moi drodzy, 70 tysięcy. Ederson jakieś 35 chyba. Ale bardzo fajnie, naprawdę. Dwie paczki, dwa walkouty. No nie no, ja to kupuję. Ja to kupuję, że tak powiem. Jeszcze Inform, więc to jest zawsze darmowe 10 tysięcy. Tutaj od razu Pixel, nie będziemy się w nic bawić. Ederson na listę transferową. Nagrody za elitę pierwszą moją w FIFA 21. No bez przedłużania lecimy tutaj. Najpierw jeszcze Division Rivals, chyba druga ranga. W dywizji pierwszej na pewno, ale chyba drugą rangę utrzymałem. Tak jest, to jest druga ranga. Bierzemy paczki wymienne. Dwa razy mega paczka rzadkich kart. Także jak najbardziej całkiem spoko. Fajnie, że ta druga ranga została utrzymana, bo tydzień temu była tylko czwarta. No i oczywiście Mistrzostwa FUT.
Aj, Elita 3, Elita 3, pierwsza w tej Fifie. Potrzebowałem trochę czasu, żeby się rozegrać, żeby złapać tą formę, ale udało się. 70 tysięcy monet, paczka z trzema formami, gdzie do trafienia jest Messi, Bruno Fernandes. Duża paczka dla tych zawodników i 3 player picki, gdzie też Messi lub Fernandes może wylecieć. Fantastycznie to wygląda i miejmy nadzieję, że fantastycznie będzie wyglądało już po otwarciu tych pików, po otwarciu tych paczek, że będziemy świętować, cieszyć się, radować i w ogóle. I uwaga, uwaga, czy znajdziemy tutaj coś ciekawego za tą elitkę? Pyk! Sergio Roberto. Klub się zgadza. Teraz jeszcze zmieniamy narodowość, pozycję, overall i wyleci na Messi. Dobra, zabieramy sobie Hiszpana, bez zbędnego gadania, bez zbędnego przedłużania. Drugi player pick za elitkę. I cyk, zobaczmy, czy tutaj znajdziemy kogoś ciekawego. Messi, Messi! Nie, Carlos Soler. Ale trzymamy się tej ligi hiszpańskiej. No, tutaj póki co wszystko w dobrym klimacie jakby, nie? Zabierzmy sobie to po prostu tego Solera. Najwyższy overall znowu i tyle. No i teraz trzeci pick. Mam nadzieję, że trzeci zawodnik z Ligi Hiszpańskiej. Poczekam jeszcze na drop w muzyce, bo tutaj leci w tle. No nie. Watkins. Dobra, czyli player picki bez szału. Dobra, po prostu zabierzmy je do klubu i tyle. I lecimy. Lecimy z paczkami, moi drodzy. Ich mamy chyba 10. 11. Złota paczka dla tych kart. Uwaga, uwaga. Walkoucik jakiś może. A nie, a nie. I cyk po łapkach, nie ma walkoutu. Są ekrany za to. Bośnia, SP, Pjanic? Pjanic to jest. No to musi być Pjanic. Bośnia i Barcelona to tylko Miralem Pjanic. Dobra, 8-5 overall, spoko. I cyk, kolejna paczuszka. Uwaga. No nie, nie. Walkoutu nie zobaczymy. Co to jest? Czy to jest karta z Ligi Europy? Co to były za flary? To były flary jak na kartę z Ligi Europy. Paczka piłkarzy Electrum Prime. Bez walkoutu. Chyba ekrany są. Tak jest. Szwajcaria, bramkarz i to jest Byrki. 8-4 czy 8-5 ma bramkarz Borussii? 8-4. Okej. Dobra, lecimy dalej. Złota paczka tych kart. Czy znajdziemy tutaj coś ciekawego? Są ekrany, to na pewno. Norwegia, SPO, Ødegaard. Witam serdecznie pana Ødegaarda. Dobra, złota paczka zawodników premium. Ajajaj, bez ekranów. Znaczy bez walkoutu, ekrany mogą być. Ale ich nie ma. Let's go. Jest walkout, o proszę. Co to będzie, co to będzie? Niemcy, SP, Kroos chyba, tak? Tak jest, Toni Kroos, dobra, ej! Pierwszy walkout na dzisiaj. Spoko. Toni Kroos naprawdę jest w porządku. A to jest niewymienna. Ej, dobra, będzie overall zawsze na przepałkę, spoko. Mega paczka dla tych kart. Cyk, lecimy. Uwaga, uwaga. No nie ma walkoutu, szkoda. Ekrany chyba są, już tam coś widzę. Tak jest. Anglia, Walker. Nie, kto to jest? Gomez! Ha, klasa! Zapomniałem o tym ziomeczku. Totalnie. A tu proszę. Fantastyczny traf. Ile kosztuje Gomez? Ze 120 tysięcy chyba, nie? Tak mi się wydaje, że to jest traf warty około 120 koła. Tak jest, moi drodzy. 100 tysięcy monet mamy.
No, ze 110k. Pięknie. Pięknie. Fantastycznie. To już jest naprawdę porządny zarobek. A jeszcze najlepsze paczki przed nami. Także bez przedłużania <laughs> lećmy po te najlepsze paczki, no. I cyk, kolejna mega paczka rzadkich kart. No moi drodzy, w tej FIFA naprawdę czasami lepiej nie mieć walkoutu, bo bez walkoutu niektóre karty kosztują więcej niż karty z walkoutem. Bez sensu to było to, co powiedziałem. Mendy! <laughs> Mendy! Kolejne 100 tysięcy! Co jest grane? Bo właśnie o tym mówię, że te ekrany to jest nieraz dużo lepsza sprawa niż walkout. Zobaczmy, moi drodzy. Pan Mendy kosztuje 130 koła, 140. Tak, tak. Czyli zarobiliśmy 250 tysięcy właśnie, nie trafiając nawet jednego walkoutu. Można? Można. A jeszcze najlepsze, teoretycznie najlepsze przed nami. Cyk, paka za 100 tysięcy leci. Czy będzie walkout? Nie ma walkoutu, ale dobra, może to być dalej Walker, Mendy, Gomez. To jest póki co widzę inform. Dobra, to będzie słaby inform. Też nie wiem, czy ta paczka jest wymienna, czy nie, bo jedna paka za 100 jest wymienna, druga nie. Co jeszcze jest? Dwa informy. No to fajnie, bo jakby była wymienna, bo to z tych placków to ja nic nie ulepię, no. Kurczę, byłoby tutaj 20 tysięcy plus maksimum, to była paka warta z 50 koła gdzieś, nie? Paka za 100k, moi drodzy, teraz wymienna. Co się tutaj znajdzie? Jest walkout, dobrze. W wymiennej paczce mamy walkoucik, więc jest przepotężnie. Anglia, PO, to jest Alexander Arnold. No nie jest to karta, która by jakoś powalała. Warty zapewne około 25 tysięcy coinsów Anglik. Nie jest niesamowitym trafem. Ale może w tej paczce być ktoś jeszcze. Tylko czy będzie? No nie. No nie. Pan Alexander Arnold, tak jak mówiłem, około 20 tysięcy. To jest zawsze w porządku, ale jeżeli chodzi o resztę, to tutaj raczej szału nie ma. Jakieś 8 trójeczki nam dało, fajnie, fajnie, ale poza tym to niestety nie ma nic. Więc paki za 100k okazały się gorsze niż paczki po 55 tysięcy. Moi drodzy, paczka z trzema informami. Moja pierwsza w tej Fifie. Jest Messi do trafienia, jest Bruno Fernandes. No teoretycznie nadzieję powinienem mieć ogromne co do tej paczki, a w praktyce jest tak, że no spodziewam się, że tutaj może nawet walkoutu nie być, więc po prostu bez przedłużania otwórzmy tą paczuszkę. Zobaczmy, co w niej będzie. Nie ma walkoutu, dobra, czyli pozamiatane. Carlos Soler. No i tyle by było z paczki za elitę. Wypierdalać po prostu w skrócie dla tych trzech panów. Do widzenia.